Co oznacza kukanie kukułki? Kukułka jest dość popularnym ptakiem, a niejednemu z nas kojarzy się także z elementem zegara. Nie tylko jednak w takiej formie ma znaczenie symboliczne. Jest to ptak, który został bohaterem niejednego przesądu, a dźwięk, jaki wydaje, jest na tyle charakterystyczny, że w określonych sytuacjach ma nam nieść różne wróżby. Jakie dokładnie? Geneza przesądów o kukaniu kukułek. Ptaki od dawien dawna były dla ludzi nie tylko zwierzętami, ale także posłannikami z odległych światów. Mogły one latać, a co za tym idzie, widziały różne piękne miejsca i przynosiły wiadomości. Kukułka, ze względu na dźwięki, jakie wydaje, zdawała się także mieć do powiedzenia coś więcej. Nie bez znaczenia jest również znane wszystkim zachowanie tego ptaka, a mianowicie chodzi o to, że jest to gatunek, który lubi podrzucać do innych gniazd swoje jaja. W starożytności kukułka uważana była za symbol miłości, a jej podobizny rzeźbiono przy figurach przedstawiających boginię. Co oznacza kukanie kukułki? Czego można oczekiwać, kiedy usłyszymy specyficzny dźwięk, jaki wydają kukułki? Kiedy bogaty człowiek usłyszy kukanie kukułki, to powinien policzyć swoje pieniądze. Będzie to oznaczać, że nie straci majątku. Ktoś, kto nie cieszy się finansowym powodzeniem, kukanie może jednak przyjąć za złą wróżbę. Będzie to dla niego oznaczać, że jego portfel nadal pozostanie pusty. Inny przesąd mówi także o tym, że kukanie może zapewnić dobrobyt finansowy każdemu, kto wiosenną porą usłyszy kukułkę i złapie się za kieszeń lub portfel pełen pieniędzy. Młode dziewczyny, które były pannami, poprzez kukanie kukułki miały odgadnąć, kiedy wyjdą za mąż. Jedno kuknięcie oznaczać miało jeden rok oczekiwania. Świeżo upieczone mężatki za to na tej samej zasadzie odgadywały, ile będą miały dzieci. Ten, kto usłyszy kukanie kukułki, może policzyć, ile lat pozostało mu do końca życia. Kukułka jest ptakiem, którego znaczenie nie jest do końca jednoznaczne. Zwiastować może dobre rzeczy, takie jak miłość, czy też przepowiadać bogactwo. Z drugiej strony, ze względu na swoją skłonność do podrzucania jaj innym ptakom kojarzy się ona raczej negatywnie. Jest to dla niektórych symbol lenistwa, podstępu, jak i egoizmu. Czy kukanie kukułki to dobra wróżba? Czy kukułka może przepowiedzieć nam, ile lat będziemy jeszcze żyli na świecie, lub też kiedy zmienimy stan cywilny? Jest to bardzo mało prawdopodobne, a wręcz właściwie niemożliwe. Skąd ten niewielki ptak mógłby wiedzieć, co czeka nas w przyszłości? Kukanie kukułki należy raczej traktować jako coś absolutnie naturalnego i nie ma sensu doszukiwać się w nim podstępu. Pojawienie się kukułek może za to oznaczać dla nas, że właśnie rozpoczyna się wiosna lub też tyle, że w pobliżu mamy także mnóstwo innych gatunków ptaków. Czy są to zatem złe wiadomości? Raczej niekoniecznie. Dla wszystkich tych, którzy pozostają przesądni i chętnie słuchają ludowych opowieści, niech więc ten kukający ptak będzie tylko i wyłącznie pozytywnym symbolem, a odgłosy, jakie wydaje, niech staną się zapowiedzią dobrych lat i pomyślności finansowej.